Mi ktoś gania, to sobie kupuję prywatny po prostu. O ile mam pieniądze. Nie, nie widzę.
Ktoś strzela do mnie?
O, Wilson.
Wilson.
Skurczybyk.
Czyli, ale są rzuty, może byśmy, czekaj. Tu był
Jeden zrobiłem, ale już tam nic nie ma. Ja obydwa otworzyłem. Nie było nic.
Tak?
No.
Ale był jeszcze zrzut z samolotu. Ktoś był, a tu jest.
A, chyba że.
Lecę tam, zobaczę.
To od gracza widzieliście, czy to?
Nie, nie, ja na zrzut lecę, wiesz?
Dobra, dobra, dobra.
Ten z samolotu, może będzie BSP.
Mhm. Kurwa, boty wstrętne, co?
Kurwa, wszędzie te mocne boty.
No bo tu akurat takie miejsce.
Muszę od razu sobie ten wziąć i kupić kawiczków kilka.
Tu, w porcie, no.
Padaj, ha. Jest ten.
W porcie nie widać nic, że ktoś tutaj... W ogóle nic nie widać. Same boty, szczerze mówiąc. Nie.
Kurwa, nie do wiary, co tu się dzieje. No i przez to boty strzelają nie wiadomo do kogo.
No.
Czy muszę wyłączyć? Się na chwilę.
Masz maskę, gazówkę, znaczy tą, tlenówkę? Dobra, czyli nie potrzebujesz. Nie, jeszcze nie, właśnie, dziwne. No i co? Tam lata, tam. Mhm.
Czekaj, jestem, mam BSP, lecę do was. Pamiętaj, synek, że mam je powiedzieć.
Będziesz jechał. Dobra. Puszczamy?
A. Dawaj.
Jestem. Poszło.
No i co? Nie łapię statków, dobra.
No, patrz tam, bo ja nie widzę. Dobra.
No.
Nie ma.
Nie ma. Na duchu lata, na 100%.
Może tak być.
No.
Dobra, trzeba sobie darować jednego. Bo będziemy czekać, Bóg wie do której.
No ale jak? <laughs> To gdzie ten sklep jest tutaj?
Ja już włączyłem tego.
Dobra.
Wiem się, zaczyszczenie się już wziąłem. Nie do wiary, co tu się dzieje.
Coś się tam stało.
Chłopie, 500 tysięcy botów.
O, to nic nowego w sumie. Jestem w stanie uwierzyć. Poleciałeś już? Taki?
Nie?
Dobra, nie zdążę na 100%. Niestety spadłem, kurwa. Dobra.
Kurwa.
Czyli tak. Czyli tu nie, już tym nie polecą na pewno, czyli zostaje tamten.
Nie wiem, już idziemy co najmniej. Skończyłeś?
Możemy, możemy. No to skaczcie od razu sobie na centrum badań.
No zaraz wychodzimy.
No, luz.
I idziemy robić coś. Coś wymyślimy. Czego nie chcesz? To nie pójdziesz. Ja ci wyleczę. Gdzie?
Gdzie jest? A, centrum badań.
A, kurwa, myślałem, że gościa znalazł.
Bo różowy tam cały czas lata. Nie wiem, czy ty widzisz. Tak jakby coś tam widział, ale nie wiem, o co chodzi. Albo szuka czegoś. A, już coś chyba kupuje. No dobra, to co? My czekamy. Zrób se ten centrum badań i...
A ja też miałem klucz, tylko poleciałem na Exfil.
Nie!
Ha, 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 w ostatniej chwili. Mam.
Ja mam, dziękuję bardzo.
A, czekaj, macie. Na lot i to mogę dać.
Ja mam, dziękuję.
I pistolet jeszcze, jakby ktoś chciał pokopiować w następnej rundzie bronię.
GG, guys.
Bye bye.
Kurwa, 50, chłopie. Ja botów, chłopie, dawno tyle nie zabiłem, kurwa. Ja przeważnie z 11 botów w całej rozgrywce i jacyś tam gracze, kurwa.
<laughs>
A teraz chłopie, zaciekawi mnie ile. 30, 30, kurwa. A, 30 botów.
Ilu?
Ja mam jednego. Kletki killer, kurde.
No, cheater! Jak